Będziecie mieli nowego szefa, więc musisz przejąć moją rolę.
Kurwa, nowego szefa.
No mam spotkanie z inwestorem i sprzedajemy firmę. Wy zostajecie, nie ma problemu.
No super. A ty co będziesz robił?
Ja?
No.
Będę wam wysyłał pocztówki <laughs> z Bali.
Ale ja chcę pogadać z tym szefem najpierw.
A to ważne, żeby płacił, a nie jaki będzie.
No właśnie, ile będzie płacił?
A,
Ale jaki będzie ten? A będzie tutaj siedział, czy nie?
nie.
No to nie, to taki szef może być.
Wy sami sobie, a tylko on na konto wam płaci pieniążki za robotę i koniec.
Aha. To od kiedy?
Pasuje? Od przyszłego miesiąca.
Czyli się żegnamy.
Jeszcze nie, jeszcze się pomęczycie z 10 dni ze mną.
10 tylko?
<laughs> Żartowałem, nie wyplewicie mnie stąd tak szybko. Chociaż Basia już się cieszyła. Dzięki, kurwa. Ostatnio z marszu wpadło nam 2 miesiące zleceń. <laughs> No, także witajcie moi drodzy w kolejnym Wraplife'ie. W dzisiejszym odcinku to już było, w sensie, bo tak u nas jest teraz niechronologiczne, bo uwaga, mamy 2 odcinki do przodu, żebyśmy mieli potem wolne, bo sobie zbieramy po prostu czas na urlop, który będziemy mieli we wrześniu, a w tym roku nie chcemy was zostawić bez odcinków, więc nagrywamy na Zaśkę, więc Czarek dzisiaj kończy kleić zderzak.
Który już widzieliście na poprzednim odcinku.
Tak, właśnie do tamtego autka, które jest już praktycznie skończone. A główną tematyką dzisiaj będzie Tesla Model 3. Tak się składa, ostatnio tak stwierdziliśmy, że my tu jesteśmy chyba jedynymi, którzy wszystkie Tesle we Wrocławiu ogarniają, bo tych Tesli to ostatnio u nas bardzo dużo, ta jest kolejna, tutaj będziemy mieli zmianę koloru, ale do tego za chwilkę wrócimy, a w czwartek przyjeżdża jeszcze jedna Tesla na zabezpieczenie full frontu. Także jeżeli ktoś jeszcze ma Teslę, <laughs> chce do nas przyjechać, to mamy obcykane wzdłuż i wszerz, więc zapraszamy na PPF-y, zmiany koloru albo przyciemnianie szyb, czyli to, co Błażej teraz robi. No i właśnie taki jest pierwszy przystanek. Czyli mamy tutaj przyciemnienie szyb foliami ceramicznymi. Błażej już właśnie kończy przyciemniać tylną szybę, prawie ma skończone formatki na boczne opuszczane. Taka rzecz jedna przy szybach opuszczanych. Jak macie szyby tak zwane bezramkowe, to zazwyczaj zobaczcie, <clears throat> szyba się podnosi, a jak ją otworzycie, to szyba się opuszcza. No i właśnie nie możecie zrobić sobie formatki na takiej opuszczonej szybie, bo no będzie za niska. Jak podniesiecie szybę, to będzie taki prześwit. I taki krótki tip, to jest po prostu tutaj taki mały dzyndzelek w drzwiach, który trzeba kliknąć, tak żeby auto myślało, że jest zamknięte i wtedy ta szyba się wysuwa. No i można sobie zrobić formatkę. Tylko jedno ale. Pamiętajcie o tym, żeby nie zamknąć w tym momencie drzwi, bo szyba, zobaczcie, jest ponad listwą i uszkodzicie listwę. Także najlepiej, żeby obok takiego auta się nikt nie kręcił. Tak jak mówiłem, Błażej właśnie skończył tylną szybę przyciemniać i to jest pierwszy przystanek. Drugi przystanek, znaczy pierwszy w sumie to było przygotowanie auta do oklejenia, czyli umycie całego auta, wyglinkowanie i tak dalej.
Say you be gone and I'm doing the chase. Lacking all day, now you all in my face. Fuck what you say, bitch, you're still on the Lace. Better for you, I be counting them days. Took me a life just to keep up the pace. Fucked up a case, you a fucking disgrace. Say you be gone and I'm doing the chase. Like in no day, now you all in my face. Fuck what you say, bitch, you still on the lace. Better for you, I be counting them days. Took me a life just to keep up the pace. I'll be a god, I'ma follow my ways. I'ma be humble, you staying in place. Fucked up a case, you a fucking disgrace. All black on the scene, you can feel this. And I got all black, everything on black for your bitch. If you still wanna come see it here to your bitch, I ain't with this. They be pulling up like, who is this? And I can't really feel.
Widzicie świeże auto, a i tak nas zaskoczyło ilość metalu. Na pierwszy rzut oka w ogóle nie było tu nic widać. Auto było czyste, a tu taki ząg.
Nie było widać nic totalnie, nie? No, to ładnie. Ile ma opyłków. Metali na sobie.
Doing the chase, like in no day, now you're all in my face. Fuck what you say, bitch, you still on the lace. Better for you, I be counting them days. Took me a lot just to keep up the pace. I'll be a god, I'ma follow my ways. I'ma be humble, you staying in place. Fucked up your case, you a fucking disgrace.
Następnie będzie rozkładany ten samochód i będziemy oklejali. A jaką folią? Oglądajcie odcinek do końca. Oczywiście zostawcie suba na kanale, dzwoneczek i wbijajcie na Instagrama, gdzie wszystko wcześniej. I dowiecie się jeszcze niedługo dzisiaj, jaką folią będziemy kleić. Zdradzę tylko, że folią 3M i będzie to folia matowa. Ten odcinek to jest po Japfeście czy przed Japfestem? Już nie pamiętam. Po Japfeście. To jeżeli nie oglądaliście jeszcze odcinka z Japfestu, to koniecznie tu wbijajcie i obejrzyjcie, bo jeszcze nie wiem, ale podejrzewam, co tam się działo. <laughs>
Ale czuć, że to ma moc. <laughs> Kurwa. A słyszysz, jak ten silnik chodzi zajebiście? Ja takiego chcę, ty. W ogóle wszystkie te Porsche i Lamborghini to w dupę kopał, tak o tym samochodem. <laughs> To jest przyszłość, kurwa. Kocham to. Kocham to auto w ogóle. Nie no, ja chcę takie auto. Mateusz!
Jędrek, ja właśnie widziałem, jak wypchnąłeś, to ci gałki się cofnęły.
<laughs> Gałki ci się cofnęły. <laughs> Co? Dobra, tu żadnego brudu nie ma, tylko kurz. Pięknie. Tak zwanym ręki. Ja zaraz ci pokażę. Nie.
Wbijać i liczyć.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect, and I heard you know so-and-so, you not a threat, cause I really know so-and-so, they like my family, so they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutter, my flow been like
Co to jest to? To jest coś, czego nie ma w Golfie R8? No. No nie ma, nie ma.
Show some respect. I can't even think about it. I've been up, so read about it. No beat around it, straight to it, no ring around it. You coming for me, we'll see about it. We never see it when I keep my feet up. 100 meters where I run the fee up and go ka-ching and nana mana pia. I had to re-up on a re-up, so you stand your feet up.
Nie tak to miało być. Krzywo w Idź mi z tą kamerą.
Bold, yeah. It's not a secret that you have been fearing the shit that I'm on, so you back to the brag and the boast. But I'm in a class of my own. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I had to put all their egos in check.
I Teslą co możesz jechać.
Musimy się karnąć Teslą. Kurwa, i driftuje ty. Ale bania. Ostro. Ktoś z ananasa strzelił.
Czego to nie wymyślą?
Ole mi ktoś przysadził ty.
Mój syn to by nie wychodził z tego samochodu całymi dniami.
Ale w ogóle faza ty.
Jezus, jakie to jest czułe! Strasznie! No to nie da rady.
Ja nie muszę gazu dawać, czy nie?
Nie, nie musisz, tylko hamujesz.
Tak cię dogonię zaraz, patrz, gazu dodam. Nie, ona nie ma gazu.
No.
Dobra, lecimy. O Jezu, nic nie widzę, jajka jakieś mam na tym.
Dobra.
Ja też. Wygrałeś?
Tak.
Ja byłem trzeci. Dobra, do roboty.
A nie do góry.
A ju?
Dobrze, dobrze. Czarek, Czarek, bardzo dobrze.
Zamykamy.
<laughs> 16 godzina do domu chcę.
Smooth, like cognac, I'm a big threat, yeah. I just came to sightsee and get your bitch wet. Ooh, that's a big flex. Stock going up like 6X. You see the drip, wrist wet. Heard somebody said that I ain't made a hit yet. Had to hit 'em back with a quick text. Shit, couldn't tell from these big checks. Oh yeah, Nay Rose and I'm back at it. Yeah, back at it. Yeah, back at it. Had to run a mill like a track addict. Take a crack at it, like a crack addict.
Dobra, nie to, bo zamkniesz powietrze. Czarek, nie stresuj mnie. Wiesz, że teraz średnia wieku zawału mężczyzn to jest 30 lat. Po co ty to robisz? Zostaw sobie środek tu wyprowadź tę mańkę.
Spokojnie no. A czy to ważne?
Smooth, like cognac, I'm a big threat, yeah. I just came to sightsee and get your bitch wet. Ooh, that's a big flex. Stock going up like 6X.
Muszę sobie chwilę odpocząć.
Mateusz się zmęczył, a Czarek musi sobie chwilę odpocząć.
No dobry tytuł, nie? Na odcinek.
Jest koniec dnia. <laughs> No co, no koniec dnia. Zaraz wykończę tą klapę i spadam do domu. Nie, zaraz, no. To pewnie będzie godzina 18. Ostatnio polubiłem tą godzinę strasznie, wychodząc z pracy o tej godzinie. Ale Porsche skończone i to musi być przed Japfestem też oklejone. Także trzymajcie kciuki.
A jeszcze cały miesiąc wakacji przed nami i mamy do końca sierpnia zapełniony kalendarz.
Yeah. Ooh, I'm sorry, baby, I don't mean to be rude. Yeah. I'm just a little different from all these dudes. Okay, they riding waves, me, I'm up on a cruise. Yeah. You feel like me, then you got nothing to prove. I see him trying to do what I do. Yeah. Even Mick Jagger couldn't move like I move. Yeah. You think you're how I look, I'm up on the moon. Yeah, got fresh to death and it came out of the tomb. That's cause I got a different type of gratitude. Don't be sour, got my power from the Beatitudes. And we did it the long way, check out the latitude. I'm unapologetically fly, don't wonder why, that's just my attitude. Yeah, that's right. Yeah, that's just my attitude. Ooh, yeah, I don't blame you. If I was you, I'd probably be getting mad too. Yeah, I know now that there ain't no better dude. Yeah, that's just my attitude. Okay, that's just my.
No. Już się plułem. Ja co to było? Ej, sorry. Okej.
Dobrze, moi drodzy, powoli będziemy kończyli ten odcinek. Tutaj mamy właściciela, w sumie nowego właściciela Tesli. Tak. Tak jak widzicie, folia 3M, seria 2080, matte military green, bardzo fajna folia, dodatkowo stylizacja lusterek i słupka folią satynową, znaczki na czarną satynę, no i tak się prezentuje cała Tesla. I powiem szczerze, że byłem na początku sceptycznie nastawiony, bo tak była biała, to białe są takie ładne, jestem przyzwyczajony do białej Tesli i Czarek okleił samą maskę. No ja mówię, kurde, no nie wiem, czy to siądzie. <laughs> Ale finalnie, jak już jest cała oklejona, to zresztą dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba Tesla w tej odsłonie, a ja powoli będę się z Wami żegnał, także zostawcie suba na kanale, klikajcie dzwoneczek i wbijajcie na Instagrama, gdzie jest wszystko wcześniej, a tymczasem trzymajcie się i miłego dzionka. Cześć!
Mnie się bardzo podoba.
Radek kolejne 30 Tesli zamówił i już terminy ustalamy.
Kolory piękne, pasują do bryły.
Jak tutaj, w ogóle on do lasu by musiał jeździć, jak on świetnie wygląda w takiej scenerii, naprawdę. Kto został do tego momentu, pisze w komentarzu Tesla Matte Military Green. A co, napracujcie się trochę tak jak my.